Kolana naoliwione, parę przysiadów dla poprawy krążenia zrobione, mocne wędziska już w dłoniach. Adam nigdy nie miał na kiju suma większego niż sześćdziesiąt centymetrów. Ponieważ z przewodnikiem pływa się po to, aby czegoś się nauczyć, postanawia zapytać, jak wygląda uderzenie suma i jak należy się wtedy zachować.
Branie jest atomowe.
Mhm.
Można naprawdę stracić kij z rąk.
Mhm.
Nie możemy trzymać wędki silnie, kurczowo, no bo się zmęczymy.
Mhm.
piętnaście minut połowimy i będziemy mieli skurcze całych przedramion. Po prostu trzymamy kijek delikatnie, ale asekuracyjnie, że w momencie kopnięcia jesteśmy w stanie zatrzymać chociaż wędkę.
Mhm.
Hamulec musisz mieć tak optymalnie ustawiony do ugięcia kija.
Mhm.
Musisz już sobie dostosować, że, żeby ci po prostu nie połamał wędki, ani jej nie wyrwał, no bo czasami już mi się teraz tak przydarzyło, że któryś z klientów dokręcił po prostu hamulec, ja, ja tego nie sprawdziłem przed wyprawą i w momencie brania suma nie wiedziałem, co się ze mną dzieje.
Wyczuć to w tym momencie. Jasne. Mhm.
Ryba ciągnęła łódź przy plecionce zero osiemdziesiąt.
No rozumiem. No to do boju. Dawaj bieg i wio.